Przejechać się tutaj nie da, dlatego że jak widzicie mamy bardzo duży próg. I uwaga, z tej trawy robi się od razu sieczka. Ten moment, kiedy chcesz nagrać odcinek o różnych błędach na jednej mapie i gra funduje ci tego typu widok. Cześć, dzień dobry, ja jestem Czarny Pan, a to jest odcinek, w którym pokażę wam prezentację mapy z ModHuba, a dokładniej mapę Gródek. To, że mapa jest z ModHuba, to już jest możliwe, że delikatne nadużycie, bo akurat mapa na ModHubie była stosunkowo krótko. Z tego co się orientuję, raczej obecność na ModHubie należy liczyć w godzinach, ze względu na to, że mapa zawiera dużo różnego rodzaju błędów. I żeby tutaj nie było, ja nie mam zamiaru pastwić się nad tą mapą bez potrzeby. To nic, że tutaj ten samochód stoi w powietrzu. To nic, że kolejny również lewituje przednimi kołami. To nic, że kolejne samochody są tutaj zapadnięte w asfalt, co zaraz możecie zobaczyć. Nie chodzi mi o to, że będę bezpodstawnie krytykował tą mapę. Nie. Naprawdę mam pełen szacunek do autora za to, że chciało mu się zrobić mapę. Problem jednak polega na tym, że ta mapa wylądowała w ModHubie. Serio. I teraz zastanawiam się, kto tą mapę tak naprawdę tam testował, że przeoczył tyle niedociągnięć. Ja przygotowywałem ten odcinek około 20 minut. W ciągu tych 20 minut znalazłem 10 naprawdę bardzo dziwnych rzeczy na tej mapie, które zamierzam pokazać wam w odcinku. I mam do was, drodzy widzowie, jedną prośbę. Powstrzymajcie się tutaj od hejtu. Moja krytyka będzie konstruktywna. Powiem, w jaki sposób ja widziałbym poprawę kilku elementów. Ale przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy sobie od gospodarstwa, czyli od naszego problemu numer 1. Jestem właśnie nad gospodarstwem. Jak widzicie, latam sobie nad nim, dlatego że jestem tutaj wyposażony w dość specyficzny modzik służący właśnie do latania. Kupiłem sobie już kurczaki, bo ten budynek po lewej stronie to jest kurnik i super, bo kury na gospodarstwie to jest naprawdę fajna rzecz. Jednak tu jest jeden malutki problem, bo nie wiem, czy wy zauważyliście, ale na tym gospodarstwie znajduje się domek. Taki ładny, zwykły domek, nie można do niego wejść, to nie jest oczywiście żaden problem, tylko kurczę, tu się nie można wyspać. Serio, tu nie ma tego triggera. Po prostu ta mapa nie ma miejsca, w którym moglibyśmy iść na drzemkę. Jest to dziwna sprawa, bo przecież normalnie mamy budynek, w którym możemy iść spać. No myślałem, że coś przeoczyłem, ale nie. Gdy wszedłem sobie tutaj na tą mapę, to na naszym gospodarstwie znajduje się tylko i wyłącznie kurnik. Trochę słabo. Ten problem co prawda możemy rozwiązać samodzielnie, stawiając sobie tutaj trigger, na przykład na naszej wycieraczce. Jest to możliwe do zrobienia. I teraz już możemy się wyspać, ale nie ma tego domyślnie. Dlaczego zwracam na to uwagę? Dlatego, że nie każdy gracz wpadnie na to, że trzeba wejść do sklepu, następnie wybrać domy rolnika i dopiero tutaj należy wybrać ten trigger. Moim zdaniem to powinno być już bezpośrednio wbudowane w mapę.
Problem numer 2. Trawa na gospodarstwie, a właściwie chwasty. Szczerze mówiąc, troszkę dziwnie to wygląda. Ogólnie lubię trawę i naprawdę łąki to są fajne rzeczy. Super, że gonią tutaj, jak widzicie, kurczaki, jednak czy naprawdę brakło tutaj trochę pieniędzy na to, żeby wysypać chociaż trochę żwiru? Tego nie wiem. W każdym razie na naszym gospodarstwie, jak widzicie, rośnie sobie trawa i rosną też chwasty. Moim zdaniem nie dodaje to klimatu. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy drogę asfaltową, z której przejeżdżamy na taką drogę, powiedzmy kostka ażurowa. Bardzo fajny pomysł. Następnie mamy dwie dróżki. Jedna prowadzi do domu, do niego nie da się wejść, ale to nie kłopot. Następnie mamy drogę żwirową. Super, ten żwir przecież doskonale wygląda. Można by było wyżwirować chociaż minimalną dróżkę przez środek tego gospodarstwa albo zostawić jakieś błoto. Przecież w prawdziwym życiu jakbym miał tylko i wyłącznie trawnik, to momentalnie zrobiłoby się tutaj naprawdę duże bagno. No chyba że ktoś mieszka na pustyni, no to może nie. Natomiast mimo wszystko uważam, że trawa w każdym miejscu na gospodarstwie to nie jest najlepsze rozwiązanie. A swoją drogą ta wiata na pojazdy też stoi w jakimś takim dziwnym miejscu, bo jeden z elementów konstrukcyjnych, jak widzicie, znajduje się w powietrzu. Zostańmy jeszcze na gospodarstwie, bo to, co tutaj widzicie, to jest garaż połączony z kurnikiem. Idea naprawdę fajna, przecież garaż na gospodarstwie jest budynkiem, który na pewno musi się znajdować. Tylko popatrzcie, jak on wygląda w środku. Mamy tutaj jakąś taką dziwną, można powiedzieć, no dziwną poziomą przestrzeń. No niby jest to oddzielenie kondygnacji, fajnie. Ale dlaczego nie mamy tutaj normalnej pionowej ściany? Nie wiem. Przejechać się tutaj nie da, dlatego że jak widzicie mamy bardzo duży próg, który jak widzicie jest pomiędzy jedną a drugą częścią gospodarstwa. Moim zdaniem po prostu brakuje tutaj małej pionowej ściany działowej. No ale nawet gdyby się tego nie czepiać, to jeszcze zobaczcie, że mamy tutaj jakieś takie dziwne otwory. Nie wiem, czemu one miałyby służyć. Czy temu, żeby tutaj na przykład wrzucać bele i można je było wrzucać potem piętro niżej? Na to pytanie nie umiem wam odpowiedzieć. Natomiast jest jeszcze jedna ciekawostka. Bez żadnego kłopotu możemy wejść, jak widzicie tutaj, do tej przestrzeni na górę. Wystarczy, że wejdziemy po tej drabinie. Co prawda w tym momencie chyba jednak, a nie, udało się, jak widzicie. A tym elementem lewitującym zajmiemy się za chwilę. Tak czy inaczej, jak widzicie, mamy tutaj naprawdę dość ciekawy budynek, bo przecież tego typu garaż to jest super sprawa. Tylko tak jak mówię, moim zdaniem ma on kilka niedoróbek. Przede wszystkim brakuje mi tutaj pionowej ściany. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli tutaj wejdę sobie teraz do traktora, no to próbuję wjechać do mojego garażu. Pomijam to, że wjazd jest stosunkowo wąski, bo tak jak najbardziej może być. Problemem moim zdaniem jest dopasowanie tego budynku do terenu. Zobaczcie, jaki my tutaj mamy wielki próg. To jest, no, na moje oko Grubość, no ponad dwóch cegieł. Z prawej strony mamy cegłę i próg, no to przyjmijmy dwie cegły. Z lewej strony mamy już 2,5 cegły, no bo mamy cegłę, pół cegły, no i próg wielkości cegły. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tak czy inaczej, jadąc traktorem, oczywiście damy radę tu wjechać. Tylko że nie jest to za bardzo komfortowe i moim zdaniem po prostu ten teren powinien być nieco lepiej dopasowany. No to teraz zagadka za 100 punktów. Problem numer 4. Co to jest przede mną? To nie jest młotek. To jest zasuwka. To jest, no, klamka od drzwi, można by to tak nazwać. Ten element rygiel, o, może tak, po polsku to nazwę, rygiel. Zamknijmy w takim razie drzwi. Zaraz, chcę zamknąć drzwi. Halo, jeszcze raz. Zamykamy drzwi. Jak zamknąć te drzwi? O, zamykamy bramę. Okej, dobra. I zobaczcie, co się dzieje. Tutaj tego rygla nie ma, natomiast ten rygiel schował się nam w ścianie. Otworzę teraz bramę i popatrzcie na lewą stronę, mniej więcej w okolicy tego kontaktu tego włącznika. Otwieram bramę i tutaj majestatycznie wyjeżdża sobie ten rygiel. Przyznam szczerze, że takiej sytuacji w Farmingu 22 to ja jeszcze nie widziałem, żebyśmy mieli po prostu taki lewitujący rygiel. Przy okazji możecie zauważyć kurę, która wysiaduje jajka zanurzona w betonie w podjeździe, a może właśnie wysiaduje zbrojenie tego pięknego podjazdu. No to teraz zajmijmy się bramą, bo ona też ma dość spory problem. Czekajcie, czy najpierw muszę ją zamknąć, a okazuje się, że wcale nie jest to najprostsze zadanie. O, chyba teraz się udało ją zamknąć. Dobra, zamyka się. Popatrzcie proszę na zawiasy, bo to jest dość ciekawa historia. Tutaj idzie sobie płot, normalny płot, ładny zresztą, nawet z takimi złotymi końcówkami. No i mamy zawiasy. O ile tutaj ten zawias na dole jak najbardziej łączy się z płotem i wygląda to przyzwoicie, o tyle ten zawias na górze, no jakby nie patrzeć, jest w powietrzu i nijak się ma do płotu, który jest z prawej strony. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj sytuacja wygląda bardzo podobnie, chociaż szczerze mówiąc nie widzę tych zawiasów, to może sobie w takim razie przeskoczymy. No, powiem szczerze, tu wygląda to w miarę ok. No to otworzymy sobie teraz tą bramę i zobaczycie, jak to wygląda teraz, gdy ja bramę właśnie otworzę. No tutaj powiem szczerze, tych zawiasów w ogóle nie widać, więc to też jest dziwna historia. Właściwie to ta brama jest tu przyklejona do tego płotu. Swoją drogą mam wrażenie, że też nie idealnie równo, ale to zostawmy. Natomiast tutaj mamy ten zawias, który jak widzicie pięknie lewituje w powietrzu. O ile dolny element jest świetnie spasowany, o tyle górny w ogóle nie pasuje i jest to swego rodzaju problem. No dobrze, ale ktoś by mógł powiedzieć, że tamta brama jednak po prostu jest z innego zestawu. No to zobaczmy w takim razie, jak to się ma z bramą, która no idealnie pasuje do tego płotu.
Popatrzmy sobie na ten słupek. Jak on wygląda? Jest bardzo ciemny, bardzo czarny, więc pewnie niczego tutaj za bardzo nie zobaczymy. No, zawiasów tutaj nie widać. Mam wrażenie, że rusza się cały słupek, co oczywiście możliwym nie jest, ale zostawmy ten temat, nie będę się tego za bardzo czepiał. Natomiast tutaj, z tej strony, jak się dobrze wpatrzycie, to mamy zawiasy, które również są całkowicie w powietrzu, no i wygląda to moim zdaniem po prostu niezbyt dobrze. Kolejna kwestia, która mogła wpłynąć na zatrważająco niską ocenę tej mapy w ModHubie, jest fakt, że na tej mapie nie mamy silosu na ziarno. No, dobrze widzicie, jeżeli nawet zrobimy sobie jakieś żniwa, to nie ma gdzie wysypać plonów. I owszem, musiałbym sobie ten silos sam dokupić, tylko że taki podstawowy silos na ziarno raczej jest już po prostu w standardzie gospodarstw. Moim zdaniem wielu graczy mogło być po prostu tym rozczarowanym. Tak czy inaczej, to jest kolejna rzecz, którą ja bym tu zmienił i po prostu dostawił jeden zwykły, prosty silos, żeby można było magazynować zebrane ziarno. Przenieśmy się teraz w nieco inną część mapy, bo tutaj występuje problem numer 7. Problem numer 7a to jest missing selling point, oznacza, że coś jest nie tak w plikach gry, w plikach konfiguracji, no bo ewidentnie mamy tutaj jakiś brakujący plik. Ale zostawmy to, nie będę się tym przejmował. Przeszedłem sobie właśnie do tego miejsca, no i zobaczmy, jak wyprofilowany jest ten teren. Nie, nie będę się czepiał tego podjazdu, mimo tego, że jest dość stromy i wiele traktorów będzie miało problem, żeby tu wjechać z jakąś przyczepką, no bo po prostu będzie można się zawiesić. Ten teren powinien być nieco bardziej wypłaszczony, to znaczy ten podjazd powinien się zaczynać na przykład gdzieś z tego miejsca. Ale powiecie, że się czepiam. Dobra, więc darujmy sobie. Zobaczmy w takim razie tutaj ten fragment, bo moim zdaniem on wygląda po prostu średnio. Tutaj widać kolejne niedopracowanie. Zobaczcie tylko na to, mamy naprawdę bardzo duże nierówności, bardzo duże pagórki. Tutaj jest jakaś dziura, tu jest jakaś wydma, tu jest jakaś góra i najgorsze jest to, że jest to taki dość ruchliwy przejazd, przynajmniej tak powinno to wyglądać. Trochę szkoda, że ten element nie został lepiej dopracowany. Mapa sama w sobie ma moim zdaniem jakiś taki polski klimat. Jak najbardziej można go tutaj poczuć. Mamy pola, mniejsze, większe, mamy linię wysokiego napięcia, tylko nie ma praktycznie budynków na tej mapie. Szkoda, że nie ma żadnej wioski, nie ma nic, ale okej, ta mapa teoretycznie powinna odwzorowywać realny teren. Jeżeli nawet nie będzie tutaj żadnych budynków, żadnej wioski, to nie jest problem. Szkoda natomiast, że nie ma postawionych żadnych budynków związanych z grą. Nawet jeżeli mapa odwzorowuje realny teren, realną wioskę, to mimo wszystko, żeby podnieść grywalność, dobrze byłoby na przykład ogarnąć jakieś fabryki. Mamy ich tutaj jak na lekarstwo. Tutaj jest jakiś jeden zakład, tam dalej jest biogazownia, do której zresztą jeszcze w dzisiejszym odcinku wrócimy. Dalej mamy nasze gospodarstwo, Mikroskopijne wraz z kilkoma sąsiadami i to jest praktycznie tyle. Ta mapa jest po prostu pusta. Jedyna rzecz jest taka, że mamy ruch samochodowy, który trochę ratuje sytuację. Tym niemniej i tak te budynki mogą sprawiać wrażenie takich opuszczonych ze względu na to, że praktycznie wszędzie rośnie trawa. I nawet tutaj mamy, jak widzicie, drwala, ale nie dzieje się na tej mapie moim zdaniem nic. Sądzę, że nawet zwykłe malowanie teksturami zdecydowanie bardziej ożywiłoby tego typu produkcyjne tereny. Problem numer 8 dotyczy właśnie biogazowni. Mówiłem, że tutaj wrócimy i teraz powoli się do niej zbliżamy. Zobaczcie, jak ona wygląda z lotu ptaka. Nie wiem jeszcze, czy można ją kupić, natomiast za chwilę to sobie sprawdzę. Mamy biogazownię od marki Planet. Wszystko fajnie, oprócz tego, że znowu rosną sobie tutaj chwasty i trawa. Trawa i chwasty rosną nawet w silosie na kiszonkę. No, moim zdaniem to jest trochę niedopuszczalne. No gdzie w silosie, żeby rosła od razu trawa? Czy to oznacza, że jeżeli przyjechałbym tu z kosiarką i skosił tą trawę, to od razu będziemy mieli sieczkę? Powiem szczerze, normalnie aż kusi mnie to sprawdzić. No dobra, ale żeby to zbadać, to muszę trochę dodać pieniędzy, więc pójdziemy sobie na łatwiznę. Dodałem cały 1 milion, kupię teraz ten teren i zobaczymy, czy biogazownia w ogóle nadaje się do kupienia. Kupiłem ją. I uwaga, biogazownia jak najbardziej nadaje się do użytku. To jest akurat plus, że na tej mapie mamy od razu biogazownię. No ale naprawdę, ja muszę to sprawdzić, co się stanie, jeśli ja skoszę tą trawę. Aha, wszedłem do sklepu i widzę, że mamy tutaj jakiś mały bałagan. Przede wszystkim mamy rozwaloną, jak widzicie, taką drabinę. Przede mną stoi jakiś worek, o tu dalej coś jeszcze jest, proszę, nie wiem nawet co to jest, barierka, jakiś wieszak, tam z tyłu jeszcze mamy też coś porozwalane. No przyznam szczerze, może akurat tego typu niedoróbki to miał być feature, to miało być coś, co by było tworzone w zamyśle, a nie jest to żaden problem tej mapy. Kurczę, normalnie nie wiem. Swoją drogą, tak właśnie wygląda sklep. Moim zdaniem jest to taki dodatkowy, prawie że bonusowy problem, bo okazuje się, że ten sklep nie ma żadnego budynku, nie ma nic, tylko jest to taki zwykły plac. No cóż, może tak być. Natomiast kurde, no jakiś taki chociaż mały barak by się tutaj postawił. Nawet żebyśmy mieli dosłownie jakiś namiot. No ale nie ma tego, więc trudno. Jak widzicie, ja mogę jeździć po drodze, natomiast tamte samochody jeżdżą zupełnie inaczej, bo wtapiają się w asfalt, ale o tym już mówiłem. Jedziemy w takim razie do biogazowni. No dobrze, przyjechałem, włączamy kosiarkę i uwaga, uwaga, co się dzieje? No moi drodzy, jest dokładnie tak jak myślałem, czyli po prostu w tym momencie możemy <laughs> sobie kosić trawę, która rośnie i rośnie bezpośrednio w silosie. Jest to naprawdę absurdalne, ale serio, możemy coś takiego robić I uwaga, z tej trawy robi się od razu sieczka, więc teraz jestem w stanie tak naprawdę ugnieść ten silos. Popatrzcie, ściąłem, jak widzicie tutaj prawie 3,5 tysiąca litrów, nawet ponad 3,5 tysiąca litrów i zaraz zrobimy najbardziej absurdalną rzecz chyba w historii farminga. Ubiłem to na 100%, więc czy ja jestem w stanie teraz przykryć silos? Tak, ja ten silos przykryłem. No powiem szczerze, tak absurdalnej rzeczy w Farmingu 22 to ja jeszcze chyba nie zrobiłem. Zrobiłem, jak widzicie tutaj, normalne sianokosy. Zmieliłem tą trawę, ściąłem i zamknąłem silos. Co prawda, ten silos, jak widzicie, jest zamknięty w dziwny sposób, bo każda kubka jest w tym momencie zamknięta osobno, no ale jak widzicie, takie coś jest tutaj możliwe. Kolejny problem dotyczy minimapki. Zobaczcie tylko na pole numer 58. Czy serio to pole wchodzi aż do połowy tej ulicy? No nie, no ja muszę to sprawdzić. Chodźmy. Idziemy do wiejskiego tartaku. Aha, teleportować się tu nie mogę. Mogę się teleportować obok. Dobrze. No i zobaczcie, no... Tutaj jest pole, które swoją drogą <laughs> należy do Mariana Paździocha. Okej, może być. Natomiast jak widzicie, pole bardzo ładnie dochodzi do drogi i nie wchodzi na nią. A ten samochód się zatrzymał, żeby przepuścić pieszego? No tak. W każdym razie, jak widzicie, tutaj wygląda to naprawdę fajnie. Natomiast na tej minimapce wygląda to, no, troszkę, troszkę słabiej. Niestety, takie niedopracowania również tutaj mają miejsce. No i bonus. Auta zatopione w asfalcie. Obserwujcie to czarne auto w tym momencie. Ono ryło normalnie przodem o asfalt. Patrzcie teraz na białe. Każde z tych aut tutaj po prostu jedzie w jakiś taki dziwny sposób. To mogliście też zauważyć na początku dzisiejszego odcinka, bo ja już byłem w tym miejscu. No i właśnie jest to taki bonusowy problem, który wam prezentuję. Popatrzcie teraz na to białe auto. Ono się zatrzymało, bo tu idzie pieszy. Teraz to auto zaraz ruszy i przez chwilę będzie lewitować. No jedź, jedź już ziomuś, bo chcecie nagrać. Popatrzcie, ono lewituje, dopiero zaczyna opadać. O, może z tej perspektywy będzie to lepiej widać i dopiero jedzie dalej. Niestety jest to kolejny problem z ruchem samochodowym. Przechodząc do podsumowania, mam jeszcze jedną ważną rzecz. Każdy autor robi mapę dokładnie tak, jak uważa. Nic mi do tego. Ona zawiera pewne niedoróbki, natomiast wiecie, każdy autor kiedyś zaczynał. Ja nie wiem, ile map stworzył już ten autor, nie mam takich informacji, natomiast tak jak mówię, są to niedoróbki, które można naprawić. Tylko problemem jest jedna rzecz. Jak taka mapa trafiła na ModHuba? Kto ją tam przetestował i jak ją dopuścił? Przecież ta mapa zawiera naprawdę bardzo dużo elementarnych błędów. I nie chodzi mi o to, żeby krytykować autora, powtarzam to po raz kolejny, bo każdy się uczy, każdy tworzy mapę i każdy może ją zrobić w swoim stylu. Chodzi mi o to, że jeżeli ktoś testuje tą mapę, to powinien sprawdzić tego typu elementy, no żeby po prostu nie było jakiegoś przypału. No chyba że ta mapa miała być żartem, bo zobaczcie na rejestrację w traktorze, który jest częścią wyposażenia właśnie tej mapy.
XD XD raz 2 3. Nie wiem, czy to był żart, ale jak widzicie, kombajn ma dokładnie taką samą rejestrację. Tak czy inaczej, czekam na wasze komentarze i przemyślenia dotyczące tej konkretnej mapy. No i cóż, ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia znowu. Cześć!